20 lat żyjąc w odosobnieniu, uczyłem się systematyczności w powrocie do życia. Myślałem, że wróciłem do mojego miejsca, nowego miejsca. Starałem się. On to wszystko widział. To jego wina. Nie zareagował, jak próbowałem zrobić porządek wokół siebie. Tak, kosząc trawę w nocy i cicho siedział, zamiast mi pomóc. Teraz uwięziony we własnym ciele, we własnej głowie, nie daję rady sobie z tym wszystkim. To się musi skończyć. To się na pewno skończy. Tak. Nie. To już koniec.